Dzień dobry. Dzisiejszy warsztat jest związany z wyjazdami i przyrodą. Podczas letnich spacerów w lesie, w górach, nad wodą czy na działce, kiedy jesteśmy mniej zestresowani, stajemy się bardziej uważni na to, co widzimy dookoła. Czasem wpadnie nam w ręce jakaś ciekawa gałąź albo kamień, który potem stawiamy pod ścianą i czeka na pomysł, co z nim zrobić. Dzisiaj zaproponuję, jak można wykorzystać albo wyeksponować te znaleziska. Każda rzecz wymaga indywidualnego podejścia, także raczej moje pomysły trzeba traktować jako inspirację, a nie zadanie. Najpierw zajmiemy się kamieniami. Ten łupek przywiozłam z wakacji w górach, bo wydawał mi się idealny na podstawkę stołową. Ma szorstką powierzchnię, więc garnek czy dzbanek nie będzie się ślizgał. Zabezpieczę go jeszcze, żeby nie uszkodził powierzchni stołu. W tym celu wykorzystam filc, taśmę dwustronną i nożyczki. Podklejam filc taśmą klejącą. On tak nie za bardzo chce się przykleić, trzeba dokładnie docisnąć. Odcinam fragment z taśmą. Ten filc nawet nie musi być jakiś bardzo gruby. Kamień jest płaski, także nie ma, nie, nie trzeba wyrównywać nierówności. Pocięłam filc na prostokąty i przyklejam do kamienia. Trzeba dokładnie docisnąć i już podstawka gotowa. Kamień dobrze izoluje, także to będzie podstawka, na której można postawić nawet bardzo gorące rzeczy. Te piękne polne kamienie przyniosłam ze spaceru. Ten jest idealny jako przycisk do ogórków. Ma tylko jeden mankament. Kiedy się skończy sezon ogórkowy, zawsze się gdzieś zapodzieje. Dlatego postanowiłam go ozdobić. Po przyniesieniu z podwórka dokładnie go wyszorowałam i osuszyłam. I teraz ozdobię go używając farb akrylowych. Najpierw maluję biały kwadrat.
Potem brązową z domieszką złotej maluję prosty kształt ślimaczka. Kamień jest bardzo szorstki, dlatego to malowanie trochę trwa, wymaga takiej cierpliwości. Ale wychodzi ładnie, farba się dobrze trzyma. Też spełnia swoją funkcję. Do ogórków jest świetny. Najmniejszy z kamieni będzie przytrzymywał odfruwające kartki, kiedy będę czytać albo pracować w plenerze. Jeśli go pomaluję, jest szansa, że domownicy pozostawią go w spokoju. Przyglądając się zagłębieniom w kamieniu, pomyślałam o malarstwie naskalnym, o jego surowej estetyce. Ten wyszczerbiony element przypomniał mi dinozaura. Taki powstał stegozaur. Kamień jest dosyć duży, spełnia swoją funkcję bardzo ładnie. Teraz pora na drewno. Podczas wycinania winogron w zeszłym roku zostawiłam takie dwa kawałki gałęzi. Ostatnio znalazłam je, wysuszyłam, wyprosiłam niechcianych lokatorów, oczyściłam z piachu i resztek próchna i, i zaczęłam oglądać. Ten większy skojarzył mi się z kormoranem. Będzie więc wakacyjną dekoracją na ścianie. Dodam do niego jeszcze nogi z patyczków i płetwy. Płetwy robię z czarnego papieru. Przygotowałam karteczkę dziesięć na dziesięć centymetrów. Zgięłam ją w harmonijkę, czy tam wachlarz. Przecięłam na pół. I teraz trzeba będzie przykleić do patyczka. Patyczek najpierw maluję na czarno, bo kormoran ma czarne nogi. Z kolei tutaj harmonikę poprawiam białą farbą na brzegach, żeby podkreślić te wystające części na płetwach. O, tak to wygląda. Będzie taka fajna płetwa. Teraz pora wkleić patyczek w środek. Smaruję dosyć obficie klejem. I też ten klej musi mieć, ponieważ to jest mała powierzchnia, więc musi mieć trochę czasu na wyschnięcie. Sklejam też od razu fragmenty płetwy i przytrzymuję klamerką. Warto poczekać, żeby dobrze wyschło.
Kiedy już jest suche, można te płetwy trochę rozszerzyć i całe nogi wkleić do, do tej gałęzi. Ponieważ on jest trochę spróchnia, ona jest trochę spróchniała, to nie ma problemu z wbiciem patyka. A jeżeli nam się tam coś przy okazji zacznie sypać, to spokojnie ten klej przytrzyma jakieś tam ruchome fragmenty. Kiedy dobrze wyschnie, można wyeksponować na ścianie. To nie jest poważny projekt. Taki w sam raz na wakacje będzie służył do końca lata. Brzozowe kije służą nam podczas wycieczek, a potem można je przerobić na wieszak i podstawkę. Wycięłam taki fragment patyka yy, yy, piłką do gałęzi z wystającą końcówką, takim wystającym patyczkiem. Resztę wyrównałam, odcięłam pozostałe wystające elementy, jest dziurkę zrobiłam też. I można w taki prosty sposób zrobić sobie wieszaczek. Przybić i, i, i można używać zaraz, za chwilkę, można powiedzieć ręcznik, kurtkę w jakimś mniej eksponowanym miejscu. Z pozostałych części patyka zrobimy podstawkę. Wycięłam sześć kawałków takich mniej więcej równych. Przykleję je do listewki. Listewkę smaruję klejem dosyć obficie, bo to jest mała powierzchnia klejenia. I też patyki nie są takie idealnie równe, więc żeby miały szansę się przykleić. I to będzie też kolejna już dzisiaj podstawka pod gorące naczynia. Fragmenty patyka yy, przyklejam. Póki klej jest mokry, to można jeszcze tam skorygować to ustawienie, a potem y, trzeba docisnąć i zostawić, żeby to miało szansę związać. Tutaj użyłam poprzedniej podstawki, która jest ciężka. Można zostawić nawet na całą noc. I kiedy się dobrze sklei, można używać na tarasie czy w ogródku. Świetnie nam posłuży.
Pod gorące naczynia bardzo dobry sprzęt. Dzisiaj zaproponowałam, co można zrobić ze znalezionych w plenerze darów natury. Zachęcam podczas wakacji do uważnego rozglądania się w czasie spacerów, letnich zajęć na działce, czy, czy nad wodą, czy w lesie. Otoczenie samo podsunie nam pomysły. Życzę dobrych wakacji, zdrowych, wielu olśnień i wspaniałych pomysłów. I już się teraz żegnam i do zobaczenia następnym razem.